Dzień dobry Państwu. Nazywam się Magda Kasiarz, jestem partnerem adwokatem w kancelarii EY i mam przyjemność gościć Kasię Grupińską-Gierczak, prezeskę Fundacji Firm Rodzinnych oraz przedsiębiorczynię, z którą w przerwie na trendy widzimy się dzisiaj na Europejskim Kongresie Gospodarczym, gdzie będziemy mówić, Kasia w swoim panelu o sukcesji, a ja w swoim o fundacji rodzinnej. I są to tematy, które są bardzo bliskie naszemu sercu, przedsiębiorczości, firmom rodzinnym. Natomiast o ile fundacja rodzinna jest takim tematem oczywistym dla mnie, prawnika, natomiast sukcesja jest, wydaje się, takim tematem trudnym. Kasia, dlaczego ta sukcesja, bo już o niej rozmawiałyśmy bardzo dużo, jest takim tematem, w którym ty lubisz się wypowiadać i która jest dla ciebie takim tematem ważnym?
Jest to temat, który budzi wiele kontrowersji i strachów. Myślę, że niepotrzebnie, dlatego że sukcesja się zdarzy, czy ktoś ją planuje, czy nie. Czy mamy ochotę w niej uczestniczyć, czy nie. Ona po prostu przyjdzie, tak? Tak jak upływa czas. Tak my też przesuwamy się w tym czasie i pewne rzeczy trzeba oddać, pewne rzeczy trzeba scedować. Ja powiem, dlaczego to u mnie w rodzinie zarezonowało bardziej. W pewnym momencie, wiecie, ja to robię już naście lat. Właściwie może 10, a to też długo, nie? <laughs> Więc w pewnym momencie mój tata powiedział, że no może już czas na tą sukcesję, kiedy usłyszał ode mnie, że nasi klienci są w wieku naszych jego wnuków. I myślę, że to usłyszał. To się nieczęsto zdarza, że właściciel usłyszy taką sentencję, że ci klienci, oni trochę inne mają już potrzeby, inny sposób komunikacji, zmienił się świat, w ogóle wszystko się zmieniło, a często jednak właściciele pielęgnują tą swoją drogę i to jest cudowne, że pielęgnują, bo bez tego by nie było dzisiaj, tego, co oni zrobili wcześniej. Ale jednak taka refleksja nad tym, że wszystko się zmienia wokół i że my też musimy się zmienić, bo jak my się zmienimy, to nasza firma też się odnowi. Też wejdą nowe osoby, inaczej zaczną funkcjonować. Oczywiście wartości, którymi się kierujemy, to jest szalenie istotne, żeby zaznaczyć, że one są, po co to wszystko robimy. A to słowo po co musi mieć na końcu swoim sens.
No tak, ale co zrobić, jak nie ma sukcesora? Bo to tak mówimy, że jakby trzeba i to młode pokolenie, ono jest też takie rzutkie, natomiast wielu przedsiębiorców mówi, nasze dzieci widziały, jak my ciężko pracujemy, bo nasz etos pracy jako osób już w pewnym wieku też i w I z tego pokolenia, które no było na takim dorobku, które goniło cały czas i te dobra, i się troszkę może więcej poświęcało i nie wiedziało, co to jest work-life balance, bo po prostu work to był life i to się po prostu przeplatało, tak? To była taka jedność. To młode pokolenie tego nie chce. No ja nie mam tego sukcesora, mam już te trochę lat i gdzie znaleźć ten złoty środek, tak? Co ja mam zrobić? Chcę zbudować dla przyszłych pokoleń, ale nie mam tych pokoleń chętnych.
No właśnie, dlaczego myślimy tylko o swoich dzieciach? Bo my w Polsce naprawdę błędnie myślimy o sukcesji. Sukcesja to nie jest przekazanie firmy dzieciom, bo to może być czasem obciążenie. Sukcesja to jest przekazanie firmy w dobre ręce. I to mówią wszyscy na całym świecie, duże firmy, że to jest okej, żeby dzieci były właścicielami, mądrymi właścicielami. To też jest okej, to nie jest nic złego, że dziecko nie chce być menadżerem, bo też taka kompetencja założyciela, który kreuje, buduje, rozwija coś, to jest coś innego niż zarządzanie tym, co ktoś zbudował. To jest inna kompetencja. To jest kompetencja zarządcy. I świetnie, żeby przyciągnąć do firmy ludzi, którzy będą w stanie zarządzić tym, co ja wymyśliłem, natworzyłem i to potem ładnie poukładać. Bo przeważnie w tym ferworze wymyślania nie ma tego poukładania, jest chaos. Często w różnych obszarach. I fajnie mieć taką perspektywę, że świetnie zaprosić super ludzi z jakimiś super kompetencjami, zaprosić i stworzyć zespół, który się nawzajem rozwija i tak kompetencyjnie pasuje. I oni coś dalej robią. Nie muszą być to dzieci, to mogą być dzieci. I to słowo mogę powinno być od najmłodszych lat na stole przy śniadaniu, bo my jako dzieci codziennie słyszymy, to się popsuło, to nie dowiozło, tu ktoś nie zapłacił. Właściwie w domu słyszymy na okrągło, jaką trudnością jest prowadzenie firmy. Ja się nie dziwię, że dzieci nie chcą w tą drogą iść, bo to jest naprawdę wyzwanie. Prowadzenie firmy to jest naprawdę prowadzenie wozu z 50 końmi, a wokół świat się jeszcze kręci.
I czasami nie pomaga też, bo patrząc na historię ostatnich paru lat nawet, de facto przynoszą nam sytuacje międzynarodowe takie wyzwania, tak, że no, trudno było je przewidzieć, a w sumie biznesy rodzinne super sobie z nimi radzą, tak, no bo to biznesy rodzinne znajdą tą elastyczność, no i trochę jakby są w stanie się do tego dostosować.
Bo nie śpią, ciągle ćwiczą.
bo Bo dokładnie, bo ciągle ćwiczą. Natomiast to może zrobię taką autopromocję, bo my w EY robimy co 2 lata taki raport o firmach rodzinnych. Tam 500 największych firm rodzinnych, ten raport niedawno wyszedł. Nie ma tam firm polskich wprawdzie, bo to są firmy, które dopiero w trzecim pokoleniu zachowały tą rodzinność. No my jesteśmy jeszcze taką młodą gospodarką, tych firm prywatnych mamy troszkę mniej, natomiast jesteśmy już na dobrej drodze, żeby może w następnej edycji <laughs> W następnej edycji już zaistnieć. I to mnie zdziwiło, jak czytałam właśnie ten raport. Tam jest bardzo dużo firm, gdzie w spółkach operacyjnych nie ma rodziny. Ta rodzina kontroluje jakąś grupę, tak?
Przepraszam, herbata utknęła.
<laughs>
Tak, to prawda.
Kontroluje grupę spółek, które są dosyć zdywersyfikowane nawet czasami. To nie jest jakaś homogeniczna grupa, która robi konkretną rzecz. Natomiast no, utrzymanie chyba firmy rodzinnej przy rodzinie 100% takiej, która robi to samo, co założyciel, chyba w tych warunkach ekonomicznych jest trochę utopijne. Bo to się musi rozrastać, to musi być innowacyjne, to musi mieć szansę na inwestora w pewnym momencie jakiegoś, które wniesie coś dodatkowego jednak, jakąś dodatkową wartość. A także wydaje się, że jakby ta sukcesja rzeczywiście to jest co innego niż to, co my myślimy tak w taki prosty sposób.
Tak.
Przekażę dziecku, przekażę wnukowi, tak?
To, że właściciel wymyślił firmę, zaangażował swoje życie i poświęcił dużą część swojej energii na to, żeby budować firmę, nie powinno być determinantem dla dzieci, moim zdaniem, dlatego że dzieci się rodzą z talentem konkretnym, z jakimś czymś, co lubią w życiu i cudowne jest to, że my jako właściciele firm dajemy możliwość swoim dzieciom rozwijania tych talentów, bo nie każdy ma taką szansę. Więc to, że dzieci doceniają to, że mają perspektywę spokoju, mają perspektywę taką, że mają za sobą firmę, która jest opcją, ale nie jest koniecznością, daje im inne spojrzenie na świat.
Mhm. Mhm.
Duży spokój, tak? Duży spokój i faktycznie korzystanie z tego, co mają w środku. I naszą rolą jest to, jako właścicieli, zaszczepić w dzieciach tą mądrość właściciela, że mają te udziały, są właścicielami.
Mhm.
Fajnie, jak mają poczucie, co się w firmach dzieje.
Mhm.
Ja też słysząc firmy międzynarodowe, wiem, że są spotkania 2 razy, 3 razy w roku.
Mhm.
Są akademie firm, tak?
Tak, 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 tak.
Żeby ci właściciele wiedzieli, co się w firmach dzieje. Często te dzieci się rozjeżdżają po świecie, mają już w różnych językach rozmawiają w tych dużych firmach, korporacjach międzynarodowych.
Mhm. Mhm.
I ta firma to jest takie miejsce, gdzie oni się wszyscy spotykają ponownie. To jest takie gniazdo rodzinne, tak?
Mhm.
Ale ono nie musi być zmuszeniem tych dzieci do tego, żeby tam były.
Mhm.
Bo w kontekście tego, co powiedziałaś na początku, to szczęście jednak polega też na tym, że dajemy sobie wolność, bo my jako rodzice chcemy, żeby dzieci były szczęśliwe.
Mhm.
To jest chyba naturalne.
Mhm.
I nie możemy uszczęśliwiać ich na swój sposób, bo to, co mi daje szczęście, mi daje szczęście, a to, co będzie dawało szczęście mojemu dziecku, to jest to, że ja wysłyszę, co ono chce i pozwolę mu doświadczać świata po swojemu.
<laughs> Tak.
Dajmy to dzieciom, dajmy im pozwolić i zaprośmy do firmy ludzi, którzy mają ochotę się realizować w naszych firmach, tak? Ja jestem zwolenniczką naprawdę mądrych menadżerów, fajnych ludzi, którzy też szukają swojego miejsca na świecie. Czemu nie u nas? Czemu nie mogą nam pomóc rozwijać te firmy?
Mhm.
Ja znam właścicieli firmy, którzy chodzą na któreś tam studia co chwilę, tylko po to, żeby spotykać ciekawych ludzi i ich do siebie zapraszać. Oni tam łowią swoje talenty.
I trzeba to robić, trzeba łowić talenty do tego swojego stawu, żeby on był sensowny, żeby w tym stawie się dobrze żyło, tak? Stawie może źle powiedziałam. Tak?
<laughs> Tak.
Ale żeby to było takie miejsce właśnie spełnienia też dla menadżerów, którzy będą mogli robić po swojemu rzeczy, bo też musimy im pozwolić, żeby te firmy były prowadzone w inny sposób przez nich.
Mhm. Nie, ale o tym stawie to bardzo dobrze, to ja bym tak zakończyła, tak? Bo ja myślę, że my jesteśmy w tym momencie gospodarki, która musi wyjść z tego stawu, tak?
Tak, tak,
I my nie możemy być tym królem, szczupakiem w tym stawie, swoim jednym małym stawie, tak?
tak, tak.
Tylko musimy trochę popatrzeć szerzej. I szerzej no nie będziemy w stanie zbudować konkurencyjności na jednym człowieku, na jednej rodzinie, tak? Musimy poszukać tych talentów, bo teraz, żeby prowadzić biznes z sukcesem, no jednak tych kompetencji potrzeba bardzo dużo i ciężko by było zrobić to samemu, dlatego takie instytucje chociażby jak Fundacja Rodzinna i tutaj znowu jednak trochę reklama tego rozwiązania z całymi problemami, które czasami się wokół tego wiążą, może właśnie jest czymś takim, co będzie budować takie holdingi, grupy kapitałowe polskie, rodzime, które będą no, bardziej konkurencyjne, bardziej świadomie kroczyć właśnie drogą rynkową, tak? I zobaczymy je w następnych rankingach największych firm rodzinnych. Tego sobie życzymy oczywiście.
Trzymam kciuki.
<laughs> Dziękuję bardzo, Kasiu, za uroczą rozmowę.
Trzymam kciuki. Dziękuję, Magda.
Do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu.